Zadanie 12. Korzystając ze wzorów skróconego mnożenia uprość wyrażenie 27x do potęgi trzeciej plus 8. Skorzystamy tutaj ze wzoru skróconego mnożenia na sumę sześcianów. Wzór ten wygląda następująco. A do potęgi trzeciej plus b do potęgi trzeciej to się równa w nawiasie a plus b razy drugi nawias, a w tym drugim nawiasie a do potęgi drugiej odjąć ab i dodać b do kwadratu. Korzystając z tego wzoru skróconego mnożenia, my sobie uprościmy wyrażenie z zadania i wiemy tutaj, że 27x do potęgi trzeciej to jest dokładnie to samo co 3x do potęgi trzeciej, natomiast ósemka to jest dokładnie to samo co 2 do potęgi trzeciej. I teraz, jak już mamy w ten sposób przekształcone nasze wyrażenie, to możemy w bardziej bezpieczny sposób skorzystać właśnie ze wzoru skróconego mnożenia na sumę sześcianów. I tutaj otrzymujemy w pierwszym nawiasie 3x plus 2, natomiast w drugim nawiasie 9x do potęgi drugiej odjąć 6x i dodać 4.